Przecież wczoraj było lipnie.
Cześć, witam Was w chłodny poranek. Wybieramy się dzisiaj zapolować na szczupaka i sandacza. Pogoda
Pogoda fajna jest tylko trochę chłodno.
typowo jesienna, chłodno, bo 3 stopnie na plusie zaledwie rano. Mgła nad Odrą, póki co nie wieje. Myślę, że dzisiaj będzie chyba bezchmurne niebo, bo tak zapowiadają, nie?
Nie, będzie, zobacz, to wszystko stoi.
Ale ma być dosyć chłodno, bo około od 8 do 10 stopni. No zobaczymy. Wiatr ma być, będzie nam wiał w plecy, to będzie się dobrze rzucało po napływach. Tak więc za chwilę czekamy, aż tu się koledzy zrzucą łódką i płyniemy za rybami.
Koledzy zrzucą i... Dzisiaj na wodę właśnie się zrzucają trzy łodzie, jedna już jest. Także troszeczkę dzisiaj będzie gęsto na wodzie.
Będzie gęsto.
Mam nadzieję, że konkurencja nie pokaże, co potrafi. Dzisiaj my będziemy łowić przede wszystkim ryby. No trochę nas dzisiaj będzie, także zobaczymy. Tutaj sanie.
Zimno?
Zamiast <laughs> sprzęt robić, to trzeba ogrzać ręce.
Najpierw trzeba ręce ogrzać, żeby...
Jest tak zimno, 2 stopnie tylko.
Nie, to wiesz.
Naprawdę jest strasznie.
Chyba ostatni raz w tym roku na łódce, nie?
No.
To szkoda się męczyć.
Nie idzie normalnie, nie idzie.
Nie idzie.
No ale co, trzeba zbroić sprzęt, grzać herbatę i...
No, poczekaj. Najpierw herbatę wypijemy, nagrzejemy ręce i dopiero zaczniemy coś łowić, bo to nie ma sensu na razie tam, wiesz.
No, zobaczcie sobie, mgła po Odrze lata.
Ja myślałem, że rano będzie przymrozek, nie?
I wysoka woda jeszcze, nie? I idzie w górę cały czas.
I idzie cały czas w górę, nie? Także za tydzień to już może być całkiem nieciekawie.
Tak jest. Ale jak się płynie, to jest no, normalnie strasznie.
A ręce, wiesz, momenty dostają.
Naprawdę. Wzięliśmy nasze rękawice, żeby wyciągać kotwicę, bo ręce by nie wytrzymały.
Kotwice, bo... Nie, to by było, wiesz, godzina i do domu, nie? No, a może jeszcze dzisiaj jakieś ryby będą.
Oby, zobaczymy. Kalesony.
Dwie pary skarpet, polary.
Tak, wszystko podwójnie, kurde, i co?
I jeszcze czapki żeś nie wziął.
Ale ma kaptur, wiesz, zaraz założę kaptur.
No nie jest, wiesz.
Pogoda na ryby jest idealna, no ale dla wędkarza to już nie jest tak przyjemnie, nie?
Nie, no pogoda jest fajna, nie? Wiesz jak to...
Szczególnie jak się łódką pływa.
Tak, wiesz, z brzegu to jest jeszcze pół biedy, nie?
No.
Się można zawsze gdzieś schować, ewentualnie na szybko rozpalić ognisko, się ogrzać. No ale my dzisiaj też będziemy palić ognisko.
No koniecznie.
Prędzej niż później pewnie.
To nawet nie ma takiej opcji, trzeba będzie zjeść coś ciepłego.
Nawet nie ma o czym rozmawiać. Raz trzeba zjeść coś ciepłego, to zawsze jest inaczej wtedy na łodzi.
Tak jest.
Atmosfera się wtedy poprawia.
Powiem ci, że nawet dzisiaj nie musi być ryb.
No, ja dzisiaj, wiesz, bez ciśnień tak samo, nie? Ja już jak już tu płynęliśmy, to już mi się odechciało. Ale zobaczymy, co się będzie działo. Ja wczoraj byłem, jedno jakieś jedyne branie daleko, daleko w nurcie.
Ogólnie słabo?
Bardzo słabo i też bardzo mocno zmarzłem, nie? Nie jest fajnie już. Koledzy stoją dwie główki niżej. Na razie nie widać, żeby mieli jakieś wyniki, nic nie wciągali na pokład. Pewnie mają troszeczkę zimniej niż my. My tu mamy grzałeczkę, sobie grzejemy ładnie, pięknie. Tomek już się kończy montować, zaraz ja się będę montował i będziemy tutaj za łaszką próbowali znaleźć jakieś szczupaki, może ewentualnie jakieś bolenie przy dnie będą.
Stalkę trzeba zakładać. Czy to sandacz, czy nie sandacz? To jest Odra, tu nie ma co. Jemu tam i tak nie przeszkadza. Sandaczowi tam. Przypon trzeba zakładać. Szkoda kaleczyć ryby.
Część gratów wrzucimy tutaj.
Do bakis, żeby się nie walały.
No, żeby się nie walało, nie?
Czekaj, tylko herbatę zrobię, bo widzę, że dochodzi. Na co zaczynasz?
Nie wiem, zobaczę. Na razie wiesz. Tutaj ciągnie po tym napływie, ale tu jest łacha.
Ciągnij, ale wiesz co, chyba 20. To będzie dobre rozwiązanie.
No. 20 jak najbardziej.
To mam 20 główkę, uzbroję tylko sobie w żółtą gumę, wiesz? Bo na żółtą ostatnio miałem coś. Uzbroję żółtą.
Dzisiaj niestety
Chłodzik.
chłodzik, ręce Tak, ręce odmawiają posłuszeństwa powoli.
Ręce marzną.
Nie jest ciekawe, ale mamy fajny kant przed sobą, także może za nim będą sandacze. Co na razie bez efektów, nie?
Nawet brania nie mamy. Bardzo zimno.
Będzie ciężko dzisiaj, zobaczysz.
Nie no, wszystko jest okej, ale stopy i ręce. Tak, łapy i...
Na takie drogie sprzęty.
Nie, no z tego.
On ma tam problem z tym okiem, nie?
No.
Rogaczki, a ja mówię, no chyba jesteś
Tam się nic nie dzieje, na razie łowimy ustka. Zobaczcie sobie, ja byliśmy na rybach wczoraj z brzegu.
Ile tam główki lampowe?
Dobra, pójdź.
A gdzie rzucał? Pod lubą. No, czy tam są, kur... Nie, no sobie przed...
Ile macie główki? Dwudziechy? No to. Szczupak?
Wymiar?
Mały szczupak. Pokaż jak waży.
Taki z 60.
Na co? Na tą?
No, ale ładnie.
Motor. Masz jakieś...
Rozwierasz albo coś?
No mam.
Czekaj, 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 może wyjdzie.
Może wyjdzie. Trzeba mu to naprężę gębę.
Znaczy te, no czysto.
No weź może rozszerz.
Nożyczki, no. Zażar.
Szczerze. No.
No, a teraz już pójdzie.
Mhm. Nożyczki mu się wbiło. Dobra.
Weź go zaprezentuj.
Czekaj.
Taki 55. Nie?
No, będzie miał.
A.
Ile wody?
No do wody, niech płynie.
Główka. Jeden szczupak na razie tylko z tej. I nic więcej. Idziemy na następną. A konia zrobimy. Ale tak z daleka.
Ale ładny.
O, taki większy.
No kurde, jak na Odrę.
Ponad odrzański standard. O. Taki okonek. Wziął na, zaraz ci pokażę na jaką gumę. Patrz. No. O. Na taką gumę.
Popatrz.
Duża, duża jak na niego, no. A zastał trochę. Ładnie. Nie do wody.
Niech płynie.
No.
Poszedł.
Tam. Dziura jest taka. Co zakładasz?
Spróbujemy takim 20 gram.
Relaksa.
Shad, diamond shad.
Diamond shot. To może być dobre.
No tu to trzeba, czekaj.
Mały, niewymiarowy?
No, mały, mały. No.
Ale jaki malutki. No ale są tutaj, nie?
No, perfekcyjnie.
Ach, jaki maluszek.
A jakie było mocno podbijałeś?
Co? Nie.
Dobra, wyhaczymy go jakoś. I niech wraca, niech rośnie. Znowu sandacz będzie?
Tak, wymiarowy. Zna. Super.
Szczupak. Myślałem, że sandacz.
No ja też. No bo tak wiesz, żeby nie robić, nie?
A nie?
No było, pyknięcie.
No. Konkret. No, nieźle.
Tak to się nie zaczepiło.
No i tak to wyglądało wczoraj. My trochę podjedliśmy, ogrzeliśmy się przy ognisku i płyniemy dalej poszukiwać ryb. Póki co nawet kontaktu z rybą nie było, nawet brania. Płyniemy dalej.
Gdzieś?
O, to jest jedyna dzisiejsza ryba. Chyba jedyna dzisiejszego dnia będzie, co?
Ja ci ładnie go jeszcze zaprezentuję.
Okoń z opadu. Ale słabizna, naprawdę.
O, jest.
Na dwie łódki.
Ja,
Ach! Kontakt z rybą.
tak. Mówiłem, że wcześniej miałem branie.
Stuknął.
Jak pan kroi, kurwa. Tak?
Bo ich zaraz bokiem.
Kończymy na dzisiaj tą nierówną walkę.
No niestety dzisiaj wracamy pokonani.
Jeden okoń tylko. Ja nawet kontaktu z rybą nie miałem, przyznam szczerze.
Jeden okoń.
Nic.
Bardzo, bardzo mocne załamanie pogody, wieje ze wschodu, bardzo zimno, ręce bardzo szybko nam marzły.
Zimno, strasznie. Praktycznie dzisiaj nie łowiliśmy, tylko przy ognisku siedzieliśmy. No troszeczkęśmy połowili, ale nie za dużo.
No tak jest, no zobaczymy, co będzie w przyszłym tygodniu, bo się wybierzemy, a już raczej łódkę odpuszczamy, wybierzemy się z brzegu
No, najprawdopodobniej to była ostatnia wyprawa z łodzi w tym roku. Może ewentualnie jakiś trolling za 2 tygodnie, ale też to będzie wątpliwa sprawa. Nie ma sensu na chwilę obecną marznąć na środku rzeki. Równie dobrze można połowić z brzegu, przy ognisku.
przy ognisku.
Zaczną się może jakieś szczupaki.
Naprawdę, dzisiaj pogoda dała nam ostro w kość. Tak zimno nie było, no 2 stopnie jest na plusie tylko, to nie są warunki do pływania, naprawdę.
Tak. Tak, to już jest bardzo ciężko, nie ma sensu.
No, jeszcze woda do góry idzie.
No idzie bardzo szybko woda i bardzo wysoka, także może być tak, że za tydzień będzie 1,5 metra więcej wody, no a wtedy tak naprawdę będziemy musieli odpuścić wędkowanie na jakieś dwa tygodnie, bo nie ma sensu.
Tak, dokładnie, bo z brzegu nie da rady połowić wtedy, <clears throat> ze ściany to nie ma sensu.
A z wody nie będziemy łowić, bo po prostu za zimno jest.
Za zimno, bo za zimno. No. Dobra, tak więc kończymy. Do następnego razu, pozdrawiamy, cześć.
Pozdrawiamy, do zobaczenia. Trzymajcie się, cześć.